Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery przebudowy. Tym razem druga część kariery Watfordu. Jesteście niesamowici, wbiliście pod ostatnim odcinkiem właśnie tej przebudowy 500 łapek w górę, więc chcieliście właśnie, żebym jeszcze przebudował i rzeźbił w tym klubie jeszcze lepsze emocje i oczywiście coraz lepszy skład. Mam nadzieję, że tym razem też zostawicie łapkę w górę, bo to naprawdę niesamowicie pomaga w rozwijaniu kanału i także budowaniu społeczeństwa. Mam nadzieję, że wszyscy zobaczą kiedyś, jak niesamowitą budujemy tutaj właśnie społeczność, jak niesamowici jesteście. I mam nadzieję, że ten odcinek oczywiście Wam się spodoba. Jak widzieliście, zakupiliśmy prawego obrońcę, kupiliśmy także lewego napastnika, Diego Jotę, żeby właśnie dać impuls do ataku. Także tak samo młody, bardzo utalentowany Holender, który będzie się fajnie rozwijał jako rezerwowy. I Aaron Ramsdale do nas przychodzi, zawodnik, którego potrzebowałem jako rezerwowego bramkarza. Tak samo Eduardo do nas odchodzi, zawodnik mega utalentowany, gdzie dostaliśmy idealną ofertę, ale do nas przychodzi za to Cristiano Ronaldo i ktoś powie: halo, halo, to jest mega nierealistyczne. Ronaldo ma 37 lat, chciał zakończyć karierę właśnie w lidze angielskiej. Żaden klub nie chciał się zgodzić, a ja chciałem być wreszcie na mapie Ligi Angielskiej i na mapie świata, dlatego potrzebowałem Cristiano Ronaldo, potrzebowałem takiego nazwiska i w futbolu czasem takie rzeczy właśnie się zdarzają, więc wydaje mi się, że to całkiem realistyczne, zwłaszcza że to jest jego ostatni sezon. Drugie miejsce w grupie G, nie najgorzej, wyszliśmy do dalszej części właśnie Ligi Mistrzów, choć szczerze mówiąc bardziej zadowoliłbym się trzecim miejscem z tego powodu, że mogliśmy wygrać Ligę Europy na przykład i awansować do Ligi Mistrzów, a tak będziemy musieli grać za rok właśnie Lidze Europy z tego powodu, że Watford zajął dopiero 7. miejsce w lidze. Minimalna strata oczywiście do czołówki, byliśmy równorzędną drużyną, ale jednak brakowało dalej harmonii tej drużynie i cały czas walczyliśmy z niektórymi problemami, zwłaszcza kontuzjogennym Conleyem. Tu możecie zobaczyć, że wygraliśmy FA Cup, więc pierwsze trofeum właśnie w lidze angielskiej na naszym koncie, z czego bardzo się cieszę i wydaje mi się, że wy też będziecie się cieszyć, że właśnie pierwszy puchar to jest właśnie FA Cup. Szkoda ligi, bo wydaje mi się, że jakby Conley nie dostawał co chwilę kontuzji, bylibyśmy w stanie właśnie grać o pierwszą trójkę nawet, a przez to, że on tak często wypadał, Holgate nie dał rady go zastępować na najwyższym poziomie, więc będziemy musieli pomyśleć o jakimś innym zawodniku na środek obrony. Możecie zauważyć, że akurat w tym spotkaniu stwierdziłem, że lepiej się cofnąć i zagrać właśnie 5-2-3. Akurat możemy grać tą formacją z tego powodu, że Holgate może nie jest tak dobry jak Conley czy mój drugi środkowy obrońca, ale jest nadal bardzo solidny. Tu możecie zauważyć, że wróciły nazwiska. Tak, dokładnie. Wczoraj była aktualizacja w sobotę Wy oglądacie to we wtorek, ja nagrywam głos w niedzielę. Więc była aktualizacja i mogliśmy właśnie podziwiać nazwiska, więc gratulacje dla EA, że naprawiliście swój błąd jakiś po 2 tygodniach. Gratulacje, będzie się fajnie grało, na pewno przyjemnie. Tu możecie oczywiście zobaczyć piękną bramkę naszego zawodnika i możecie zobaczyć, jak podnosi nasz kapitan puchar FA Cup. Wreszcie zdobyliśmy ten puchar. Rok temu, szczerze mówiąc, jak cofniecie się do poprzedniego odcinka, doszliśmy właśnie do finału, zagraliśmy z Liverpoolem, gdzie przegraliśmy srogo 5-1, z tego co pamiętam, 5-0, więc naprawdę to bolało, więc musiałem brać wnioski na to, jak podejść do tego spotkania. Nie chciałem zagrać tak jak zawsze, czyli mega ofensywnie, z wielkim pressingiem. Musieliśmy się cofnąć, żeby zagrać właśnie z kontry i to wyszło idealnie. Tu możecie zauważyć, że Ward-Prowse miał niesamowity sezon. Cristiano Ronaldo 22 bramki. Jak na ostatni sezon, kapitalnie można powiedzieć, pożegnał się z kibicami właśnie w Anglii w idealnym stylu i mam nadzieję, że cały czas Cristiano Ronaldo będzie w tym futbolu, że nawet jak odszedł na emeryturę, cały czas będzie jako trener czy jako generalny menadżer. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. A czy wy chcecie zobaczyć Cristiano Ronaldo jako trener? Jestem ciekawy, napiszcie w komentarzach, bo całkiem dawno już była właśnie kariera trenera i właśnie szukam jakiegoś zawodnika, który mógłby właśnie zostać trenerem. Jestem ciekawy, czy właśnie Cristiano Ronaldo chcielibyście. Tu możecie zauważyć, że kupiłem Kennego. Potrzebowałem kolejnego prawego obrońcy. Miałem już dość tamtego właśnie z West Hamu, byłego zawodnika. Dlatego zatrudniłem Kennego, żeby właśnie rozwijał się i żeby on był moim podstawowym prawym obrońcą. Watford zajmuje 5. miejsce, całkiem nieźle. Wychodzimy z grupy B z 18 punktami, naprawdę bez żadnych problemów. Mogliśmy awansować. Tu możecie zauważyć, że przez cały rok dokonaliśmy jednego transferu z tego powodu, że ten zespół już był bardzo mocny i walczył o najwyższe cele. Watford zajmuje 4. miejsce, troszkę jak Arsenal, ale można powiedzieć, że to jest duży progres patrząc na poprzedni sezon. Doskoczyliśmy właśnie do pierwszej czwórki. Tu niestety przegraliśmy z Manchesterem City FA Community Shield. Szkoda, bo szczerze mówiąc dopiero w końcówce padła ta decydująca bramka. Teraz możecie zauważyć, że doszliśmy do finału Ligi Europy i zagramy z Lazio, więc bardzo ciężką drużyną, ale Phillips dał nam właśnie tą bramkę, którą potrzebowaliśmy, żeby zapewnić sobie grę w Lidze Mistrzów. Na następny sezon oczywiście Liga nam dała, ale jednak fajnie wygrać Ligę Europy, a jednak można powiedzieć, że to jest drugi raz z rzędu. Kończyliśmy poprzedni odcinek właśnie wygrywając Ligę Europy. W tamtym sezonie zagraliśmy w Lidze Mistrzów, więc nie mogliśmy reprezentować barw właśnie w Lidze Europy. Teraz znowu zaprezentowaliśmy i znowu wygraliśmy, więc można powiedzieć, że obroniliśmy swoje tytuł sprzed 2 lat. Gratulacje właśnie dla naszego zespołu. Teraz oczywiście kolejny sezon i już liczy się tylko zwycięstwo w lidze, ale także powalczenie o Ligę Mistrzów. Wydaje mi się, że tym składem, który dysponujemy, mamy szansę właśnie na walkę. Mamy ponad 200 milionów, więc możemy naprawdę fajnie to wszystko rozbudować, żeby to wszystko poukładać.
Przychodzi do nas Varane. Stwierdziłem, że to jest doświadczony zawodnik z Liverpoolu, który właśnie może przyjść i dać nam ten potencjał na środek obrony. Tak samo jak Maddison, który przychodzi z Walencji. Ezi, bardzo młody, utalentowany zawodnik, może nie bardzo młody, bo już ma 26 lat, tu mój błąd, ale jednak jeszcze utalentowany i może być fajnym rezerwowym, tak samo jak Person, który da nam na pewno doświadczenie w drugiej lidze. Drugiej linii oczywiście. I po 20 kolejkach zajmujemy trzecie miejsce. Całkiem nieźle, patrząc na potencjał. Mamy minimalną stratę, a jednak Manchester United i Liverpool to są potęgi po prostu w tej grze i wiecie, jak ciężko ich pokonać. Wychodzimy z grupy C z pierwszego miejsca, remisując tylko raz i 5 razy wygrywając. To pokazuje potencjał tej drużyny i jak dobrze ją prowadziłem przez te całe sezony. I też trzeba zauważyć, że zacząłem grać zupełnie inną formacją. Za chwilę to zobaczycie, ale tu możecie zobaczyć, że zdobyliśmy wreszcie mistrzostwo kraju. Tak jest! Zdobyliśmy po 6 latach, jak się nie mylę, właśnie mistrzostwo. Tu niestety w FA Cup odpadamy. Szkoda, szczerze mówiąc. Tutaj jest Watfordem, ale także zmieniliśmy formację na 4-1-2-1-2, ale z napastnikami bardziej skrzydłowymi, bardziej tak rozstawionych na skrzydłach, coś takiego jak Mourinho grał właśnie w Porto. Bardzo mi się podoba właśnie ten styl, szczerze mówiąc, jak oglądałem spotkania Porto za jego czasów i Deco był takim bardziej cofniętym, rozgrywającym napastnikiem. To było idealne ustawienie właśnie w tym momencie dla Porto i świetnie wykorzystał potencjał tej drużyny. Oczywiście Mourinho w tym momencie ma swoje problemy z tego powodu, że doszedł na szczyt i delikatnie z tego szczytu spada. Oczywiście jego sława będzie do końca życia jako jeden z wybitnych trenerów, ale jednak nie umie już napędzić tej drużyny tak, jak umiał to kiedyś. Może to wróci, może po tej przerwie, która jest wymyślona, może to wszystko inaczej zacznie działać, wątpię, ale Mourinho jest do tego zdolny, żeby troszkę się zmienić, przynajmniej udawać, że się zmienił i odpowiednio ustawiać właśnie zespół. Zobaczymy, czy właśnie mu to wyjdzie i czy nie będzie plątał się ze swoimi myślami, bo to jest właśnie błąd Mourinho, że ostatnio zaczyna mieszać za dużo w swoich ustawieniach, bo nie do końca wie, czy w Tottenhamie ma grać jako trzech obrońców, czy czterech, czy ma ustawiać bardziej ofensywnie, defensywnie i tak dalej. Wiemy, że Tottenham, który preferował Pochettino, a który woli Mourinho, to są dwa zdecydowanie inne Tottenhamy, inaczej zbudowane, inaczej grające. Mourinho to styl bardziej defensywny, bardziej rozważny w obronie, który ma odpowiednio działać na atak, czyli w pewnym momencie ma po prostu być to przyspieszenie i bramki. Nie zawsze tak się da grać daną drużyną, która jest poskładana przez ileś tam lat w pewnym stylu gry, a Tottenham to jednak była zawsze drużyna do strzelania bramek. Dlatego Mourinho tak bardzo się męczył w tym momencie. Bo o Manchesterze United nie chcę mówić, bo to jest drużyna źle zarządzana w tym momencie i chyba każdy fan Manchester United ze mną się zgodzi, że po prostu tam jest dużo błędów, choć trenera mają całkiem niezłego, który cały czas się rozwija, to jednak tam potrzeba lat, żeby to wszystko odbudować. I wydaje mi się, że I jeszcze przez parę lat Manchester United nie będzie na szczycie, ale może przyjdzie jeden piłkarz, dwóch, którzy odmienią cały sposób gry. Tu możecie zauważyć, że niesamowity sezon ma Maddison, 21, 26 bramek, 21 asyst. Tu możecie zobaczyć ustawienie. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście. Cześć!